Parę dni temu otrzymaliśmy większą prezentację gry Ghost of Yotei i Filip z kanału Bez Schematu nagrał swoją reakcję na tę prezentację, w której wyraził swój entuzjazm względem tego tytułu. I w komentarzach można było zobaczyć głosy, które się z nim nie zgadzały, zarzucając, że gra jest zbyt podobna do Ghost of Tsushima i wytykając pewne niedociągnięcia techniczne, które można było zauważyć w tej prezentacji. I na Discordzie Filipa wywiązała się dyskusja na ten temat, podczas której Filip w pewnym momencie zwrócił uwagę na to, że ludzie, którzy krytykują Ghost of Yotei, gdyby byli spójni, to powinni też krytykować serię Call of Duty, bo to jest seria, która od 22 lat wychodzi co roku ta sama gra, która jest tylko delikatnie usprawniana i tak dalej. Więc mamy tutaj sytuację na zasadzie, skoro tutaj coś krytykujesz, to czemu tutaj tego nie krytykujesz? I to mnie zmotywowało do tego, żeby ponownie nad tym tematem się zastanowić i o tym dzisiaj porozmawiamy. Mamy rok 2018 i słucham sobie podcastu Rozgrywka, który gorąco Wam polecam, jeśli nie znacie. To jest jeden z moich ulubionych podcastów growych. I mowa jest o grze Shadow of the Tomb Raider, w której chłopaki, którzy grali w tę grę, bardzo mocno chwalili w niej elementy metroidvaniowe, które z niej się znajdowały. Ale jedna osoba zwróciła uwagę, że parę odcinków wcześniej gadaliśmy o God of Warze i tam bardzo krytykowaliście te elementy metroidvaniowe, więc jak to jest, że wtedy krytykowaliście, a teraz chwalicie elementy metroidvaniowe w tych grach? No i moim zdaniem odpowiedź jest zasadniczo dosyć prosta, bo podejście do tej Metroidvanii, powiedzmy, do tego zastrzyku metroidvaniowego, było trochę inne. W God of Warze w dużej mierze, bo nie tylko, dla jasności, ale w dużej mierze polegało to na tym, że nagle znajdujesz skrzynkę, do której się nie możesz dostać, bo jest otoczona jakimiś krzaczorami, przez które się nie możesz przebić. I widzisz tą skrzynkę, wiesz, że to jest skrzynka, która ulepsza twoje zdrowie przykładowo. No i już człowiek się zaczyna denerwować, jest to niezwykle takie paskudna wersja FOMO w grach. No i teraz zapamiętać, że tu jest ta skrzynka, no bo domyślasz się, że pewnie w pewnym momencie będziesz mógł to otworzyć. No i oczywiście możesz, tam za parę godzin w grze zdobywasz przedmiot, który pozwala ci to zrobić. Na całe szczęście gra jest tak skonstruowana, że ona cię prowadzi, że w miarę organicznie i sensownie do tej skrzynki wrócisz, ale w momencie jak pierwszy raz grasz, to o tym nie wiesz. I się wkurzasz, i irytujesz. A Shadow of the Tomb Raider podchodzi do tego trochę bardziej klasycznie, czyli po prostu pokazuje ci, że jest jaskinia, ale nie możesz na razie do niej wejść, no nie, bo nie masz przedmiotu, który pozwoliłby ci to zrobić. No nie? No i w pewnym momencie zdobywasz linkę, która pozwala ci przelecieć przez tą jaskinię i zobaczyć, co jest na jej drugim końcu. I moim zdaniem to jest dużo bardziej eleganckie rozwiązanie, gdzie twórcy pokazują ci, że tu masz te przysłowiowe drzwi, które na razie nie możesz otworzyć, wiedząc, że jest ten element metroidvaniowy, albo po prostu grasz w jakąś metroidvanię, domyślasz się, że będziesz mógł w pewnym momencie te drzwi otworzyć, no i masz świadomość, że tam coś jest, ale jeszcze nie wiesz do końca co. Masz ten element ciekawości, którego na razie jeszcze nie możesz rozwiązać, ale nie irytuje to tak bardzo, jak to robi właśnie God of War, który wkurzał niemiłosiernie, jeśli o to chodzi, nie? Więc mamy teoretycznie tu i tu zastrzyki z Metroidvanii, ale podane w mniej i bardziej elegancki sposób. Więc z tego to wynika.
Więc warto zwrócić uwagę na to, że to, że jedna i druga gra ma jakiś wspólny element, ten właśnie pierwiastek jakiegoś innego gatunku, to jego zaimplementowanie może być lepsze lub gorsze najzwyczajniej w świecie. I z tego może wynikać fakt, że w jednej grze jakiś element chwalimy, a w drugiej krytykujemy. Na zasadzie, że wiecie, mamy ten klocek, który w kontekście czegoś jednego może nam nie pasować, ale w kontekście czegoś innego już pasować. To trochę na zasadzie, że załóżmy, że malarz maluje obraz, nie? W sensie, że na stole maluje obraz i nagle kawa mu się wylewa. Robią się plamy po kawie. I jeden obraz może zostać przez to oszpecony, a inny wzbogacony. A w innym to w ogóle będzie neutralnie, na zasadzie tak się zgrają te plamy z kolorami, powiedzmy, bo jest to jakiś taki brązowo-brunatny, jakieś góry na przykład, no nie, czy coś, albo jakaś jesień i okazuje się, że to fajnego jeszcze dodatkowo jakby pasuje. Te plamy przypadkowe pasują do kontekstu całego obrazu, no nie? No, więc to jest taki pierwszy przykład. Drugi przykład to trochę może on nie pasuje do końca o tym, o czym teraz mówimy, ale gdzieś jest tego pochodną. A mianowicie ludzie bardzo często po mnie spodziewają się tego, że skoro dużo gram w Sekiro i kocham tę grę, to oznacza, że ja muszę uwielbiać każdą inną grę, w której walka opiera się w dużej mierze na parowaniu. Że musisz koniecznie spróbować Lies of P, musisz zagrać w Nine Sols, musisz zagrać w Thymesię i tak dalej. No nie, że to ci się na pewno spodoba, na pewno, bo w końcu lubisz parowanie, prawda? No i wiecie, jak było z Lies of P. Ja się bardzo długo broniłem, bo mi się demo nie podobało. Ostatecznie zagrałem, spodobała mi się ta gra, ale nie będę ukrywać, że nie jestem w niej zakochany w żaden sposób. Nie chwyciła mnie za serce. Uważam, że jest po prostu bardzo dobrą grą, do której pewnie już nigdy nie wrócę i w DLC nawet nie mam ochoty grać za bardzo, jakbym miał być szczery. Nine Sols próbowałem, nie podobało mi się. Thymesię próbowałem, nie podobało mi się, no nie? Khazan był w sumie taką grą, która najbardziej mi się podobała z takich, gdzie te parowanie jest bardzo mocno obecne. A wiecie, a to, że ja lubię parowanie w Sekiro, nie wynika z tego, że parujemy, tylko jak to zostało zaimplementowane. Okno parowania, udźwiękowienie, animacje, efekty wizualne i przede wszystkim i najważniejsze, fakt, że przeciwnicy też parują nasze ciosy. Że mamy ten, to co ja nazywam tennis with katanas. To jest to, czego brakuje tym innym grom. Że tam ty parujesz, ale przeciwnik nie. Nie grasz z nim w tą wymianę ciosów, nazwijmy to. Ja wiem, że w Stellar Blade są jacyś bossowie, którzy to robią, ale w dalszym ciągu to nie jest clue tej walki. W Sekiro to robisz tennis with katanas z podrzędnym NPC-em po prostu, no nie? Kolejny przykład to GTA 6 versus Wiedźmin 4, bo czasami zwraca mi się uwagę na to, że jak to jest, że tym GTA 6 się tak niezwykle jarasz, a dostaliśmy tylko dwa teasery, nie zobaczyliśmy żadnego gameplayu, a Wiedźmin 4, który dostał coś na wzór gameplayu, to teraz kręcisz nosem i mówisz ludziom naokoło, żeby póki co nie jarali się tym aż tak bardzo.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Rockstar od GTA 3 i każda ich kolejna główna gra, czyli Vice City, San Andreas, GTA 4, Red Dead Redemption 1, GTA 5 i Red Dead Redemption 2, każda kolejna gra stawiała coraz wyżej, coraz wyżej poprzeczkę, aż do momentu, w którym Rockstar zaczął grać sam ze sobą we własnej lidze. Szczególnie ich ostatnia gra, czyli Red Dead Redemption 2, która pod względem ilości detalu, szczegółu, scenopisarstwa, aktorstwa, ogólnie technologii i wszystkiego robi tak ogromne wrażenie, że jest to najbardziej imersyjne doświadczenie growe, jakie można tylko sobie wyobrazić. Do dzisiaj robi przepotężne wrażenie i żadna gra do tego poziomu jeszcze się nie zbliżyła. A to gra, która wyszła 7 lat temu na PS4. Ba! GTA 5, 12 lat temu gra, która wyszła na PS3. Pod względem skali i detalu też wydaje mi się, że nie wyszła żadna gra, która by przebiła nawet GTA 5. A jeśli wyszła, to dajcie mi znać, jaka jest to gra. Nawet jeśli jakaś jest, to też ze świecą szukać, nazwijmy to. No i jeszcze jedna sprawa. Rockstar nie ma historii kłamania w zwiastunach. Pokazują zwiastun na silniku gry i faktycznie gra ostatecznie tak wygląda. Nie pokazują żadnych mechanik, których ostatecznie w grze nie ma. Wręcz przy GTA 5 i Red Deadzie 2 była taka sytuacja, że gra na zwiastunach wyglądała gorzej, nawet na finalnych zwiastunach wyglądała gorzej niż faktycznie ostateczna gra. W związku z tym Rockstar ma potężny kredyt zaufania u mnie i u milionów innych graczy. Nie ma powodu się martwić po prostu, że GTA 6 nie dowiezie. Oczywiście, jeśli nie dowiezie, no to oczywiście skrytykujemy wtedy tę grę i na następną będziemy patrzeć z większą rezerwą, ale póki co nie ma na to potrzeby. A CD Projekt, no to sami wiecie, jak to było z Cyberpunkiem, ba, nawet Wiedźmin 3. Oczywiście wiadomo, że obecnie już jest w o wiele lepszym stanie, ale na premierę już mało kto pamięta, że ta gra była tragicznie zoptymalizowana na konsolach. Co prawda nie aż tak źle jak Cyberpunk, ale też bardzo źle. Gra miała masę bugów, jakichś błędów uniemożliwiających przejście misji. Ekwipunek był niezwykle toporny, czasy ładowania tragiczne. Geralt czasami miał problem z wejściem w jakieś drzwi i tak dalej, przenikanie obiektów. Dużo było problemów, które były łatane przez kolejne miesiące, a dodatki dodatkowo jeszcze zmieniały pewne aspekty. I tak naprawdę Wiedźmin 3 taką ostateczną formę przyjął przy okazji dodatku Krew i Wino. Czyli można uznać, że Wiedźmin 3 też dostał coś w stylu Ultimate Edition w momencie, jak wyszło Krew i Wino. I wtedy ta gra naprawdę już zaczęła być full wypas, nazwijmy to, no nie? Zresztą wiecie, Wiedźmin 1 i 2 też otrzymały coś takiego jak wersja rozszerzona, która o tyle dobrze, że można było bez dodatkowej opłaty sobie ulepszyć, jak miałeś zwykłą wersję, ale jednak to też było coś na wzór Ultimate Edition, też co Cyberpunk dostał patch 2.0, no nie? Więc oni mają już taką historię niedowożenia swoich gier od dawna po prostu. I poza tym pamiętajmy, że to było tech demo Wiedźmina 4. Przypomnijcie sobie tech demo Matrixa na początku generacji. To było coś, co każdy mógł sobie odpalić na PS5, swojej własnej w domu. W 2020 roku. I tam miałeś fotorealistyczne miasto. I do tej pory żadna gra tak nie wygląda.
I w związku z tym z Wiedźminem też mam takie przeczucie, że może być podobnie, że okej, ja rozumiem, że moglibyśmy to na swojej PS5 odpalić i by to wyglądało tak pięknie. Ale czy gra będzie tak wyglądać? Nie wiemy tego. A jak do tego dołożymy jeszcze historię kłamania CD Projektu, no to jak mam im zaufać, że to będzie aż tak dobrze wyglądać? No nie mogę, po prostu. No i ostatni przykład, czyli soulsiarze kontra Ghost of Yotei, czyli sytuacja, w której ludzie, którzy nie mają problemu z tym, że gry From Software są nie do końca dogotowane, jeśli chodzi o technologię, często postaci nie mają mimiki, grafika odstaje od obecnych standardów i tak dalej, a jednak się tymi grami jarają i nie krytykują tych gier za bardzo za te elementy, a potem patrzą na Ghost of Yotei i okazuje się, że nagle wśród tych pięknych widoków mamy tutaj gdzieś źle powiewającą pelerynkę, a tutaj drewnianą mimikę, a tutaj drewnianą animację postaci, która idzie dosłownie z kołkiem w dupie. Więc czemu teraz zwracają na to uwagę, a w swoich grach na to nie zwracają aż tak bardzo uwagi? Tutaj też odpowiedź jest bardzo prosta, bo po prostu gry From Software nigdy w żaden sposób nie lansowały się tą technologią, skupiały się zawsze na gameplayu, na walkach z bossami i na artystycznym aspekcie, a ta technologia od zawsze po prostu odchodzi na bok i ludzie się po prostu do tego przyzwyczaili. Poza tym wręcz jest to w pewien sposób spójne, w związku z tym, że cała grafika stoi na średnim poziomie. Mówię o Fidelity, bo wiadomo, że artystycznie to jest pierwsza liga, ale jeżeli chodzi o Fidelity, to jest wszystko takie dosyć średnie, więc to wszystko gdzieś tam jest ze sobą spójne. A w momencie, kiedy masz takie Ghost of Yotei, które ma być system sellerem, Sony nas przyzwyczaiło, że ich XX-y to po prostu są absolutnie przepięknymi dziełami. I faktycznie mamy przepiękne widoki w tym Ghost of Yotei i nagle boom, wchodzi taki parch w postaci właśnie tej animacji, albo tej mimiki, albo tego płaszczyka, który bardzo mocno wybija się dla nas. Bo wiecie, jak to jest. Im gra jest lepsza, tym bardziej jakieś drobne wady, które normalnie nie zwróciłyby na nas uwagi, tym bardziej to wybija nas, bardziej to nas razi po prostu, bardziej zwraca na siebie uwagę po prostu. Więc z tego to po prostu wynika i wydaje mi się, że jest to całkiem racjonalne, że w jednym ludzie zwracają na to uwagę, a w drugim nie. Przejdźmy do konkluzji tego wszystkiego. Po co podałem wam te wszystkie przykłady? Bo chciałem wskazać na to, że brak spójności w opinii może mieć swoje powody. Dlatego ułożyłem to w taki sposób, że pokazuję przykład jakiejś niespójności i bum, to wynika z tego, to wynika z tego. No nie? Więc to nie jest takie, wiecie, cyniczna hipokryzja, że człowiek doskonale wie, że o, tamtego nie skrytykował, a tutaj skrytykuje, bum i wbije szpilę, no nie? Tylko ludzie to trochę, mi się wydaje, nieświadomie robią, co wynika też z tego, że wydaje mi się, a wręcz jestem przekonany, że w momencie, kiedy skupiamy się na jakimś jednym elemencie, przykładowo na pokazie Ghost of Yotei, no to człowiek nie myśli w tym momencie, o, to mi się nie podoba i teraz się zastanawia, czy istniała jakaś gra, w której też tak było, ale tego nie skrytykowałem. A, No tak, była taka gra. Dobra, to tego nie skrytykuję, bo wtedy tego nie skrytykowałem. Nie, ludzie tak nie robią po prostu. Tylko są tu i teraz. Żyją to tą chwilą. Patrzą na coś i mówią, co im się nie podoba. A to, że wcześniej gdzieś tam na coś spojrzeli i podobny element nie zwrócił ich uwagi, to jest zupełnie inna kaloszy. Tamta chwila była chwilą X, a teraz mamy chwilę Y. One są od siebie kompletnie niezależne po prostu. Istnieją w zupełnie innym miejscu na osi czasu naszego życia po prostu. No nie? Więc uważam, że sytuacje, w których ktoś jest niespójny w swojej opinii, nie powinniśmy po prostu jakoś mocno szarpać, ani nazywać ich hipokrytami, albo coś w tym stylu. No bo uważam, że to nie jest ten przykład. Oczywiście, wiadomo, ja nie mówię o tym, żeby nie mówić, że się nie zgadzasz z czyjąś opinią i podać argumentów, dlaczego się z kimś nie zgadzasz i sobie kulturalnie wymienić swoje poglądy, jak się ze sobą nie zgadzacie. Bo to rozwija też, no nie? Kiedy rozmawiamy z ludźmi, z którymi się nie zgadzamy, bo możemy poznać inną perspektywę, może się czegoś nauczyć, niekoniecznie zmienić zdanie, ale gdzieś tam nabrać trochę perspektywy, no nie? Więc to jest super. Tylko mówię właśnie o tym elemencie, żeby nie wskazywać komuś na to, że kiedyś coś zrobił, a teraz tego nie robi, no nie? I co ciekawe, ja w tym momencie wychodzę na potężnego hipokrytę, bo pod tym materiałem Filipa ja sam napisałem komentarz, w którym wskazuję Filipowi, że no jak wychodził Death Stranding 2, to dosyć mocno narzekał na to, że ta gra to jest to samo, co Death Stranding 1 i tak dalej, a potem oglądamy Ghost of Yotei, który wygląda jak więcej Ghost of Tsushima i nagle się tym jara. No nie? Że dostrzegam tutaj niespójność. Oczywiście to był kulturalny komentarz i tak dalej, ale cała... I oczywiście mówię, wychodzę teraz na hipokrytę, ale napisanie tego komentarza plus ta dyskusja na Discordzie, która była na Filipa Discordzie, plus przypomniałem sobie tą sytuację o Shadow of the Tomb Raider i God of War, spowodowały, że ponownie się nad tym wszystkim zastanowiłem i teraz, że tak powiem, usłyszeliście to, co mam do powiedzenia na ten temat. No, więc komentarz ogólnie uważam, że nie był w żaden sposób zły, ale uważam, że był niepotrzebny. Że gdyby ta pokaz Ghost of Yotei przesunął się w czasie i był na przykład jutro, już takiego komentarza bym nie napisał. Bo uważam, że to jest po prostu bez sensu najzwyczajniej w świecie, no nie? No ale przynajmniej mówię, ten pokaz, to wszystko sprowokowało mnie do pomyślenia i właśnie nagrania tej pogadanki, która mam nadzieję, że wam się podobała. Jak się podobała, zostawcie koniecznie łapkę w górę. I na koniec jeszcze omówmy kwestię Call of Duty, czy faktycznie nie jest krytykowane. I mówię to z perspektywy fana, który od 2003 roku grał w praktycznie każdą odsłonę i bardzo lubię tę formułę, którą Call of Duty sobą reprezentuje. I ja uważam, że takie gry jak Call of Duty, jak FIFA, ogólnie jak gry, które co roku wychodzi nowa odsłona, Są niewidzialne w cudzysłowie dla ludzi, którzy się tymi grami po prostu nie interesują. Bo to się tak rozmyło, że kompletnie nie docierają do nich żadne informacje. Że ja na przykład nie interesuję się Fifą, ta gra ma miliony fanów na świecie, a do mnie nic nie dociera na temat tej gry. Mam tylko świadomość, że ta gra istnieje i co roku wychodzi. A nie dociera do mnie żadne chwalenie, żadna krytyka, nic. Bo się tym nie interesuję po prostu. Jest to rozmyte dla mnie. I z Call of Duty jest tak samo. Jak ktoś się nie interesuje Call of Duty, to nie widzi tej gry. Nie docierają do niego żadne informacje. A jeśli już, no to naprawdę coś grubego się dzieje. Tak jak ten płatny dźwięk w Call of Duty tego Black Ops 6 był na przykład, no nie? Ale to taki jednorazowy temat wskoczył. No i wydaje mi się, że z tego się bierze, że ci ludzie nie krytykują Call of Duty, bo mają je w dupie najzwyczajniej w świecie, nie? No, tak jak ja mam w dupie FIFA właśnie, że potrafię się właśnie wczuć w rolę takiej osoby ze względu na to, że FIFA się nie interesuje, a to jest podobny case jak Call of Duty. Ale w community Call of Duty, w którym siedzę, ludzie bardzo mocno w opór krytykują te gry. Z roku na rok Call of Duty jest coraz gorsze, coraz gorsze, coraz gorsze. Ludzie po prostu chcą jakiejś zmiany, ludzie chcą po prostu jakiegoś ponownego restartu, podobnego jak był z Call of Duty Modern Warfare w 2019 w pewnym sensie. I już są po prostu zmęczeni tym, w jakim kierunku ta seria poszła. I jest naprawdę nawet influencerzy, którzy do ostatniej kropli bronili Call of Duty, bronili Call of Duty, pękli ostatecznie. Że już po prostu, no już nie mogli, już musieli ściągnąć tę maskę i powiedzieć wprost, że to jest szajs po prostu, nie? I wiecie, Black Ops 6 to jest odsłona, która w ostatecznym rozrachunku już od miesiąca czy dwóch w ogóle nie tykałem. I gdzieś tam, no jest mi żal z tego powodu po prostu, no ale wiadomo, czekam na to, co będzie dalej. Mam nadzieję, że gdzieś tam ta seria w końcu się podniesie, ale szanse na to są niewielkie z bardzo prostego powodu. Nie ma konkurencji dla Call of Duty, niestety. Nawet jak wyjdzie ten Battlefield 7 i okaże się absolutnie genialny, to i tak nie sięgnie, jeśli chodzi o ilość graczy Call of Duty. No nie ma na to szans po prostu, no nie? Tak jak żaden Battle Royale nie sięgnie Fortnite'a, tak żaden FPS nie sięgnie Call of Duty. Przynajmniej póki co. Call of Duty naprawdę musiałoby się już totalnie skurwić, jeszcze bardziej w sumie, bo i tak już jest skurwione. I tak bardzo napluć ludziom w twarz, że po prostu ludzie rzucą tę grę. Ale wydaje mi się, że to jest raczej właśnie niemożliwe. No. No i to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak się nie podobało, zostawcie łapkę w dół. Zapraszam do mojego Discorda, zapraszam do subskrypcji i mam nadzieję, że słyszymy się następnym razem. Hejka!